Śląscy Franciszkanie przedstawiają. Moje franciszkańskie opowieści biblijne. Moje, dlatego że subiektywne, niekoniecznie trzeba się zgodzić z ich treścią. A franciszkańskie, dlatego że jestem franciszkaninem. W zakonie otrzymałem imię Andrzej. Zapraszam. Powiem, jak bohater komedii Aleksandra Fredry, pan Jowialski, znacie? To posłuchajcie. Odcinek trzeci. Jeżeli uważnie poczytacie ten opis nadania pod synajem Izraelitom Bożego Prawa, Prawa Przymierza, to to odbywa się jakby w dwóch odsłonach. Wpierw Mojżesz wchodzi na górę. Dlaczego tylko Mojżesz, a nie cały lud? Będę mówił jeszcze o Eliaszu kiedyś. Wrócę do tego. Mojżesz wchodzi na górę i tam otrzymuje z ręki Boga tablice zapisane palcem Boga. Palec w sensie biblijnym jest znakiem mocy i autorytetu. Prawdopodobnie dlatego też w relacjach między ludźmi, Uważa się, że wskazywanie przez człowieka palcem jest niegrzeczne, bo zakrawa to na zbytne zadufanie w sobie, o ja jestem ważny, jak ja to mam autorytet, że mogę drugiego palcem wytykać. Taka dygresja. Mojżesz teraz schodzi z góry z tymi kamiennymi tablicami, które dostał od Boga zapisanymi palcem bożym i widzi. Że naród porzucił swego wyzwoliciela, a zwrócił się do Bóstwa Egipskiego. I w przypływie jakiejś takiej złości, wielkich emocji, Mojżesz rozbija te tablice, wali nimi w ziemię. To jest gest bardzo taki emocjonalny, bardzo mocny. Ale potem przychodzi ochłonięcie po czasie. Mojżesz prosi Boga o przebaczenie dla niewiernego narodu. Otrzymuje polecenie, że ma przygotować nowe tablice i z nimi przyjść. I potem poddyktam do Boga, Mojżesz pisze na tablicach. A przecież bywa, że sekretarz przy pracy się pomyli. Źle usłyszy, albo litera niewyraźna ktoś potem pomylił się przy czytaniu, albo przeczytał, jak mu pasowało. Zwróćcie uwagę na to, że gdy chodzi o tablicę przymierza to już materiał nie ten i pismo nie to. I dlatego, kiedy Jezus został pytany przez Faryzeuszy: o oddalenie żony za pomocą listu rozwodowego mówi: Przez wzgląd na, na zatwardziałość serc waszych, Mojżesz! Niebóg! dał Wam to przykazanie. Ukazując myśl Boga w tej sprawie, Jezus mówi: Od początku tak nie było, powołując się na Księgę Rodzaju. I zaznacza, że nie przyszedł prawa znieść, lecz wypełnić. On jest dla nas gwarantem tego, że słyszymy prawdę, że wracamy do oryginału. Podfatygował się osobiście, żeby nam to przekazać. Pismo święte trzeba czytać integralnie. Trochę właśnie o wstępie, we wstępie o tym mówiłem. Że najlepiej to by było wiedzieć na końcu, co czytaliśmy na początku. To jest nam potrzebne do właściwego odczytania Słowa Bożego. Stara zasada mówi, że pismo święte tłumaczy się pismem świętym. Śląscy Franciszkanie, pamiętaj o dzwoneczku i subskrypcji.